Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Resident Evil 5. Jesteśmy w wulkanie. No to, co się działo tu poprzednio, o rany, jest po prostu no, szokujące. Ale cóż, o rany, kolejny filmik od razu.
I should have killed you years ago. Chris.
Your mistake. It's over, Wesker!
Over. I'm just getting started.
Biorąc pod uwagę miejsce, w jakim jesteśmy, nie dziwię się, o rany. Serio? Ja mam z nim walczyć. I mam go w dodatku pokonać, tak? No na pewno. Na pewno tym pistoletem, Chris.
Time to die, Chris.
No pięknie. Czy on ma jakieś słabe punkty widoczne? Chyba tak. Dobra, rozumiem, że teraz spieprzamy znowu.
Why can't you understand, Chris?
Okej. Fajnie, fajnie, fajnie.
Do you really believe natural selection leaves the survivors stronger and fatter?
Dobra, tędy teraz sobie chyba przeskoczę. I zaraz.
Humans have escaped this winnowing for far too long.
O, może tędy? Dobra, to by chyba miało sens. Pchnijmy to. Jej, jaki siłacz z niego, serio? O rany, dziwne to jakieś. <laughs> Serio? To jest tak mało rzeczywiste, że aż nie skomentuję. Ale dobra, nie podważam logiki gry. I co, teraz będę mogła to przeskoczyć? Co? No, hop. A, nie mogę. Super. O, kurwa mać. Nie, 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 nie. Czy ja mogę od niego uciec jeszcze jakoś? Miło by było. Dobra. Na pewno potrzebuję jej wsparcia. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O rany. Co ja mogę zrobić? Przepraszam bardzo. W zasadzie w tej sytuacji chyba nie za dużo. O rany, serio? Kurde.
Co ja mogę zrobić tutaj? O nie, druga łapa? Jak ja mam z nim walczyć? Aha.
Damn you!
Zaraz. Czy mi się wydaje? O nie.
Pestilence wherever you go.
O nie. Zasraniec ją goni.
Everywhere. Nothing but loathsome humans.
Leć, Sheva. O nie. No pięknie.
Just hold on, Sheva!
Zaraz. Dobra, no staram się. Odwracam od niej uwagę. Wow, okej, chyba mi się udaje. Unik. Fajnie, fajnie, że się na mnie skupia. A jak ja mam jej pomóc, przepraszam? Zaraz mi się amunicja skończy. Unik. Dobrze, że jest zajęty mną. Unik. Zaraz mi się amunicja skończy. Jak tam jej się już udało coś zrobić? Tak, widzę unik, fajnie.
The human race requires judgment!
You're going to judge us?
Co teraz?
You get all your ideas from comic book villains?
Co ja mam zrobić? Tu mam jakoś... Dobra, Sheva do mnie leci, fajnie. I co teraz? Gdzie ona biegnie? Gdzie ona biegnie? O, punkt kontrolny. Tak, jak miło. Nie wiem, jak mi się to wszystko udało, ale o, ja pierdolę, będzie coraz gorzej. Sheva, wiesz, ja tam fajnie głaz... O, cholera jasna. Nie, może ja nie mam z nim walczyć. Tylko ja tamtego głaza zwaliłam po coś chyba, co? Nie, czy nas tu jakoś tak wywaliło? Gdzie ja cholera jestem tak w ogóle? Okej. Unik, kurwa mać. Przyciski mi się jakoś pomieszały strasznie. Czy on ma jakieś słabe punkty, bym mogła go... O, tak, widzę jakiś słabeuszowy punkcior. Tu. O nie, o nie, wirujące macki. To chyba bardzo źle, że takie coś wypuścił. Jest. To powiedzmy jakieś serce jakby, nie? Unik. Dobra, jeszcze raz by się przydało, to chyba trafi. Sheva, może lepsza jesteś w strzelaniu do celu, nie wiem. Aha, chyba to obtarczował się, ozbrojował i nie wiem, co jeszcze zrobił. O rany, źle z amunicją moją. O cholera.
Czy ja mogę mu cokolwiek zrobić? Jest, na plerach ma teraz to coś. To mu się tak pojawia z różnych stron, czy jak? Dobra, nie wiem, co mu się tam pojawia. To o nie, wirujące macki. Kurwa. Wirujące wstrętne macki. Do czego to podobne? O, jest! Czy znowu to takie serducho mu udaje mi się trafić? I jeszcze raz. Zakrył je, zasraniec jeden. Dobra, może mu na plecach wyskoczyło. Tak, to... A może to jakiś pryszcz jest, a nie serducho, co? Myślicie? Możliwe? Oho, znowu wirujące macki. Intrygująca walka, nie ma co. No, pokaż się z przodu. Jeszcze raz i jeszcze. Trzeba weź, że pomóż. Na to by się jakiś granatnik przydał, powiem tak. Nie wiem. Auć! Czy mam coś takiego? W zasadzie to nie. Ale zaraz. Może bym tak się... O właśnie, poprośmy ją o to. Dawaj, Sheva, dawaj. No. Świetnie. To jest w miarę chyba mocne. Auć. O, rany. Nie, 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 nie. Może ma to na plecach? Wow, nie te przyciski, nie ten unik znaczy się. Tak, znowu ma to na plecach. No, ja tak nigdy w niego nie trafię. O, czyżby mi się udało? To na plecach wbrew pozorom o wiele łatwiej trafić niż to z przodu. Weź, że dziadu już skończ z tymi wirującymi mackami może, co? Dobra, poczekamy, aż się odwróci i jeszcze raz. Jeszcze. O nie. Sheva, czemu ty do cholery nie strzelasz, co?
I can't move. Not to you!
A może zrobię tak. Czy on moją bombę wysadził? Tak. Aha, miałam jeden pocisk. Pięknie, po prostu pięknie.
Dobra, może tak to jakoś zadziała, jakkolwiek. Dobra, zginęłam specjalnie i postanowiłam poczynić takie piękne zakupy. No i właśnie, żeby w te jego pryszczo serca strzelać po prostu z wyrzutni rakiet, tak jak powiedziałam wcześniej. O właśnie. O rany. A zaraz, zaraz, zaraz. Rozumiem, że on to ma na plecach teraz. Tak, on to teraz ma na plecach, więc... Aha. No jest ten mały problem z odbiegnięciem drania. A Sheva mi niestety nie pomaga. Dobra, teraz on jest taki może trochę zdezorientowany. O cholera, nawet w niego nie trafiam teraz. No nic, to może najpierw trochę z maszynowego. Żeby te słabe punkty raczył nam jakoś w ogóle może... O nie, o nie, o nie, wirujące maski. Żeby te słabe punkty raczył nam w ogóle może jakoś... O właśnie, odsłonić. No i dopiero teraz chyba zaczynamy zabawę granatnikiem, co? Osłania to teraz będzie to z tyłu trzeba utłuc jakoś. No, tylko że on nie jest taki durny. Trzeba zejść. O, może mi się udało. Nie wiem. Dobra, to jest chyba dobry moment na przeładowanie. Aj, unik nie ten, co bym sobie życzyła, w sensie, no, nie te przyciski wcisnęłam. O! Może mi się udało? Nie wiem, nie wiem, dajesz, Chris, błagam, uwolnij się. Nie wiem, ile tak naprawdę mam w niego tej amunicji wpakować. Tak? Jeszcze raz? No nie jest to chyba jednak zbyt dobra taktyka. Znowu mi nie wyszło. No nie wiem, nie wiem. No nie, znowu.
O rany, no. Będzie chyba źle i tyle z tym wszystkim. Bo to jakoś nie pracuje tak, jakbym sobie życzyła. No nic to no. Będę tak strzelać i strzelać. Może w końcu coś się uda. O nie. Nie, ty mnie nie dorwiesz. Nie, dalej nie trafiam. Dobra, czyli trzeba bardziej precyzyjnie działać. No nie wiem. Dobra, porobiłam jakieś tam zakupy i mam zamiar po prostu z granatnika w niego napieprzać. I liczę, że bardziej dopisze mi najzwyczajniej w świecie szczęście niż jakaś moja tu celność. Bo wbrew pozorom ten granatnik to wcale nie broń jakaś zabójczo celna. No ale łudzę się, że może w końcu jakoś go tam zabiję bardziej przypadkiem niż właśnie bo mi się uda. Nie wiem, ile to trzeba będzie w niego tych strzałów władować. O rany. Durne, wirujące macki. No co to ma być? Teraz z przodu mu się serduszko pokazało. No, odwrócisz się, mój drogi. Aha. Jeszcze raz i jeszcze. Nie wiem, może jeszcze raz. Trzeba, dajesz, czy też? Elegancko. Ukrył dziadostwo. No i obstawiam, że to będzie tak trwało i trwało. Nie wiem. Nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić tak naprawdę. Dobra, a może damy to Shewie? A ja bym właśnie sobie może granatnik raczej wzięła. Gdzie on to teraz ma? Z przodu, z tyłu? Nie wiem, strzelam po prostu. Może mi się jakoś wreszcie uda. Cholera z nim wie. No nie. Nie, wirujące maski, spieprzamy.
Serduszko. No, Sheva, może to twój debiut będzie, co? Dobra, chyba znowu w miarę celnie mi się udało w to strzelić.
I can't lose, not to you!
Czyżby? Dobra, tylko z tym przeładowaniem będzie źle. Tu. Dobra, widzę to na jego plecach. O nie. Ja tak długo nie pociągnę. Teraz, teraz trzeba. Dobra, może ona będzie miała większe szczęście niż ja. Bo ja to tak strzelam tym, że dupa blada. Czemu ona do niego nie strzela jak... O rany. Nie, pomagam natychmiast. No tak, tylko że... To wciąż nie to, o co nam chodzi, prawda, Sheva? No, czemu ona nie strzela? Ona ma mi pomagać. Hola, hola. No, odsłońże to coś. No ja nie wiem, jak ja mam w to trafić. Dobra, może trochę ze strzelby? Zobaczymy, jak to będzie pracowało. A kliknęłam unik. Nie wiem dlaczego nie zadziałał. Wow! Wyrywamy się, Chris, wyrywamy się. I dobra, wciąż to nie działa tak, jakbym sobie życzyła. No trudno. Dobra, ma to na plecach. Miał. Teraz będzie miał z przodu? Nie, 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 nie! Dobra, cały czas żyjemy. Gdzie on to ma? Ma, tutaj. I jeszcze jeden strzał może? Się wkurzył. Nie, uciekajmy. Dobra, uciekanie ucieczką, ale... No, Sheva, działasz, działasz. Dobra. Kolejny w miarę celny strzał, jak widzę. Nie wiem, ile to już razów było. No. Teraz on jakoś się... Ajajajajajaj. Trzeba czekać, aż on tam... O! Co jest? Spieprzyłam?
Coś czuję, że to jeszcze nie koniec. A może? Tak, pal się! Płoń! W płomieniach, sukinsynu.
Grab on!
Jill, jej! I masz wrócić, dziewczyno, do naturalnego koloru włosów. Zaraz po tej misji. O ile Wesker nie wyskoczy z lawy. No ej, Chris! O, <laughs> to było głupio, nierealistyczne, ale wybaczam im. No, jak miło sobie podyndać na drabince w wulkanie. Wiedziałam, że to jeszcze nie koniec.
Ah! Chris, Sheva! Use those!
Ready, partner?
Locked and loaded.
Suck on this, Wesker.
Your time's up, you son of a bitch.
O rany! Znowu ledwo ogarnęłam, że trzeba było coś wcisnąć. Durna gra. Ha! Piękne. Dobra. <laughs> Za takie ładne boom wybaczam. Nie taka durna.
That was for our fallen brothers.
Miło coś takiego oglądać.
It's over.
Yes. Finally.
More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. For a future without fear? Yeah, it's worth it.
Jak miło. I rozumiem, że to jest już koniec gry. Czy nie? Zaraz się może przekonamy. No, ładny widoczek, ale... O, tak, napisy. Okej, no... <laughs> Nie spodziewałam się w sumie tak naprawdę, że nie będę się tak za dużo gubić w tej grze. To jest zaskoczenie, bo zawsze jak Residenta pierwszy raz przechodzę, to się gubię strasznie. A tutaj, no proszę, takie zaskoczenie. I cóż, mogę o grze rzec. No strasznie żałuję, że nie dane mi było grać Shevą. No ale chyba ta opcja odblokowuje się dopiero, gdy grę się przejdzie. A niestety, no nie jest to jedna z tych gier, które bym tu, no wiecie, od razu raz, drugi przechodziła, bo ona jest taka, no dość taka oklepana, w sensie powtarzalna, prosta, ale mimo że czasami wkurzająca, to przyjemna, graficznie ładna, dobra gra, ale kiepski Resident. Daleko temu do Resident Evil, nie czarujmy się. A taka może eksperymentalna, ale no jako ciekawostka jak najbardziej ciekawa. Ono właśnie, teraz mogę wybrać Shevę, ale ja podziękuję, bo cóż, nie będziemy tego samego przechodzić tylko po to, żeby sobie popatrzeć na inną postać, na plecy innej postaci, więc no cóż, w tym momencie Wam podziękuję. Tak, Resident Evil 6 też kiedyś tam się pojawi, też na ślepo, ale to tam nie wiem jeszcze kiedy. Na razie to z mojej strony wszystko, trzymajcie się, cześć.